Czy wszystko, co modne, pasuje do tego samego wieku? Ze mną jest babcia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Między mną a babcią jest 41,5 roku różnicy <laughs> dokładnie. Sprawdziłyśmy to przed chwilą. I dzisiaj porozmawiamy o tym, czy w każdym wieku wypada nosić takie same rzeczy. Zapraszamy do oglądania. Przyjechałyśmy do Dubai Second Handu w Poznaniu i ze względu na to, że wczoraj mieliśmy święto zmarłych, dzisiaj nie ma dostawy, mimo że jest czwartek. Wszystko, każda rzecz kosztuje 5 zł sztuka, a dostawę mamy jutro, czyli w piątek. Bardzo ładny kolor, prawda?
Bardzo ładne. Bardzo długie ramionczka, co prawda.
No właśnie, chyba trzeba by było je skrócić.
Trzeba by było je skracać, pozeszywać, bo się pruje, ale kolorek nietypowy, krótki.
No. No i to już jest rzecz, którą ja bym mogła, ale jakbym na przykład dzisiaj mam 30, jeszcze 30, <laughs> jeszcze 30, więc jeszcze, że tak się wyrażę, mi wypada, ale tak wydaje mi się, że za 10 lat tak z odkrytym brzuchem chociaż, no właśnie, co ty o tym myślisz?
Figurkę masz świetną, więc nie wiadomo.
Nie wiadomo, to się może okazać, więc
Nie wiadomo. No, to zależy od naszego ustawienia w główce.
no właśnie i zależy też gdzie.
O, to wiesz. I gdzie.
Ale to mi się podoba w ogóle, chociaż chyba sobie przymierzę, chociaż to jest, nie, to jest MK, co ja?
Bardzo ładna. To jest za szerokie na ciebie.
Nie, to za duże na mnie, no. Bluz z takimi napisami, to ja tak ze średnio przypadam. Znaczy się, w ogóle to tak, myślę, że bardziej to jest takie dla nastolatek ogólnie, ale ja też jeszcze się w takich czuję, a jak to jest coś fajnego, jakieś takie przesłanie.
Tak.
Ostatnio kupiłam, ale nie, to nie był napis, ale od Fusialki kupiłam z kolekcji t-shirt i tam co prawda był nadruk, a nie napis, tylko w sumie napisem była tylko nazwa firmy, ale takie piękne dwa kotki ze sobą połączone z księżycami, gwiazdami, w ogóle coś przecudownego. To jeszcze tak jak najbardziej, ale na przykład taki napis epickie, no to mi się kojarzy jak taka dziewczynka z gimnazjum. I w ogóle kompletnie nie...
Nie, nie. No, jednak nie w każdym wieku można ubrać ten sam ciuszek, nie?
Tak, i to też jest taki, no...
Świetne, to jest bardzo ładne, ale akurat, no, chyba że na wakacjach.
To nie jest świetne, to nie jest świetne. <laughs> To nie jest świetne, słuchajcie.
Chyba że na wakacje. Nie, bo jest fajne, tylko nie dla nas.
No tak, no nie dla, no tak, nie dla nas, tak, o, to tak, bardzo dobrze powiedziane.
No tak, to jest fajne, tylko nie dla nas.
Okej, zgodzę się. Tutaj mamy taką koszulę ala lnianą, prawdopodobnie to jest bawełna, babcia mówi, na len robiona, nie zweryfikujemy tego, bo metka jest obcięta, to jest Zara.
Bardzo. Tak.
Wygląda jak len, ale i teraz tak, len mi się kojarzy w ogóle z taką klasą, klasyka to jest coś w ogóle do każdego wieku pasujące. I małą dziewczynkę w to uwierzy, że będzie wyglądała przepięknie, i nastolatka, i dorosła kobieta, i jeszcze <laughs> doroślejsza kobieta.
Bardzo. U nas jest piękny sklep lniacki w Kamiennej Górze.
Mhm.
Kiedyś był z ciuchami.
Mhm.
Ja mam przepiękną, ja nie, mam przepiękną spódnicę, ja w Jedwabiu.
Ty nawet pracowałaś, prawda? Ale w Jedwabiu, okej.
Ja mam przepiękną spódnicę lnianą. Jak przyjedziecie do mnie, to ją trzeba po prostu nagrać.
Okej, dobrze, dobrze. I len jest ponadczasowy i co jest też fajne w lnie, że tego się generalnie nie prasuje i na przykład tak jak to teraz wygląda tutaj, tak, to jest i w ogóle bardzo się...
No, bo ona przepiękna. Zawsze jest świetne. Nie ma guziczków, są troczki. Bardzo, bardzo pomysłowe.
W ogóle to jest fajne to jest, tylko szkoda, że to jest MK, ale czy ja może to przymierzę?
Bardzo.
Tylko czy to jest mój kolor?
Przymierzyć możesz.
Tylko czy to jest mój kolor?
Świetne, tak.
Tak? No dobra, przymierzę.
A jak nie, to ja przymierzę.
Dobra. <laughs> O, tutaj mam taką bluzkę babciu, którą w ogóle ja się ostatnio zakochałam w takich rękawkach. Od tej zielonej sukienki, co tutaj kupiłyśmy.
Aha, i tą, co ci poprawiałam.
Tak, to mi poprawiałaś i ja ostatnio będąc w lumpeksie w Toruniu znalazłam bardzo w podobnym kroju i ona teraz...
Ta zielono-biała?
Nie, jeszcze tego filmu nie było.
Aha, myślałam, że to...
<laughs> Ale jak wy już to oglądacie, to już był, więc możecie sobie zobaczyć.
Ale jedna w Toruniu była.
No to tak, ale właśnie podoba mi się to, że to też jest bardzo kobiecy krój.
Ona na ciebie za duża. Tak, tak.
To jest bardzo kobiecy krój, to jest no,
14, czyli to prawie jak na mnie.
tak, ale super w ogóle i tak, jakby była mniejsza, to bym ją przymierzyła. Jakby była na ciebie, to też byś ją mogła ubrać, więc tak naprawdę niezależnie, że jest 40 lat różnicy, to i na ciebie, i na mnie będzie super. No, możesz przymierzyć. W sumie nie wiem, czy ten kolor, no ale super.
Przymierzyć można.
I już mamy dwie sztuki.
Kolor dobry. A ten napis też nie pasuje wszystkim.
No, absolutnie nie. Tutaj bym na jakiś rockowy koncert może poszła w tym. Znaczy nie ja, ale ktoś.
Czyli by trzeba jechać do Kostrzynia czy gdzieś, tak?
<laughs> Nie, masz na myśli pewnie Woodstock.
A gdzie? No to na Woodstock. No to...
No, a, to tak, no nad Odrą, Kostrzyn, dobrze, masz rację, okej, racja.
No.
Na Woodstocku byłam kilka razy, dajcie znać, czy wy byliście, czy lubicie takie klimaty, więc nie było...
Nie byłam jeszcze. Może pojadę?
Teraz to się nazywa inaczej, czekajcie, nie Poland Rock, okej, no tak.
Jakoś inaczej. Tak, no. O, to jest ładniutkie.
Tutaj mam bardzo fajną i znowu to jest taka bluzka, która by mogła być niezależnie od wieku. No może nie niezależnie, bo ty na przykład już na ramionczkach nie lubisz, prawda?
Tak. Nie lubię, bo nie ma co pokazywać.
Okej. No tak, więc to też jakby musimy zwracać uwagę nie tylko w kwestiach wieku, ale też bardziej powiedzmy kondycji naszego ciała, bo wtedy niezależnie od tego, czy na przykład bym miała 30 lat, czy jak mam figurę na przykład taką jak mam, abym na przykład miała, nie wiem, kilka rozmiarów więcej, to może też by niekoniecznie to ciało się tak układało i mogłabym, oczywiście to nie znaczy, żebym wyglądała źle, tylko miałabym po prostu inne atuty, które bym chciała bardziej pokazywać, a uwydatniać, a inne chować, więc każda figura ma właśnie swoje...
<laughs> Wolę rękawek. A ja bardziej chować. Ja, tak, tak. Ja bardziej chować niż pokazywać.
No właśnie, w zależności od tego, czego chcemy, ja bym na przykład taką bluzeczkę sobie bez problemu mogła ubrać.
Bardzo ładna. No, chyba że sobie miśka kupimy.
Nie, no to już jest w ogóle kolor i ten...
Nie?
Się nawet na piżamę nie nadaje.
<laughs> A to prawda.
Dobrze, bo dobrze powiedziałeś, to się nawet na piżamę nie nadaje.
<laughs> Nawet.
A właśnie, a propos piżamy, no to ja uważam, że też trzeba, znaczy trzeba. Ja kocham mieć piżamy, w których się dobrze czuję. To ma być taka piżama, w której ja się nie, jeżeli ja nie wstydziłabym się komuś pokazać, to znaczy, że ja się w niej komfortowo czuję, bo przede wszystkim to się ubieram dla siebie, prawda? Więc ja zawsze to podkreślam.
Piżama
O!
najważniejszym ubraniem kobiety jest piżama.
I bielizna, bo ja na przykład jestem bardzo tego zdania, że bielizna powinna być w komplecie najlepiej, albo przynajmniej kolorystycznie do siebie pasować, bo jak tą bazę masz taką dobrą, to zawsze się czujesz tak pewna siebie, bo to dodaje kilka punktów do pewności.
Ja tak. Tak. Bliżej ciała jest więcej pewności siebie.
Tak?
Super. I to też jest rzecz, którą ja bym mogła ubrać i ty byś mogła ubrać, ale to jest idealne teraz na ciebie, bo to widzę, że to będzie... Chociaż może być trochę za duża.
44 to jest, no, no.
Chociaż... Przymierz, przymierz, śliczna i podoba mi się to, że to jest taki materiał przyjemny. Super.
Tak, to są materiały, które się zawsze dobrze noszą.
Dla przykładu tutaj mamy napis i to jest coś, co bym mogła już ubrać, bo tutaj jest napisane It's all about balance, czyli wszystko na temat balansu. Piękna grafika, tutaj jest nazwa, tutaj jest napisane Celebrate, a tutaj jest, nie, to nie jest.
Celebrate.
Tak, celebrate, celebrowanie i celebracja. I teraz tak, tutaj mi się zgadza krój, zgadza mi się, bo to jest zwykły po prostu t-shirt. Zgadza mi się kolorystyka, piękne jest połączenie tego beżu i tej butelkowej zieleni. Ten t-shirt jest takim t-shirtem, który właśnie mimo nadruku, mimo napisu jest czymś, co można nosić, <laughs> bo ma przesłanie i ma bardzo dobre kolory i tutaj naprawdę wszystko się zgadza. I w ogóle to podoba mi się to bardzo. Fajne, nie? Kurde, mi się to wygląda jak taka marokańska...
Bardzo ładne. No,
Jak się nazywają te domy marokańskie takie?
to jak, słuchaj, to jest wejście do takiego, no może nie patio, bo oni tam mają, no, podwórzec taki, który zamknięty.
No właśnie to takie patio, co w środku, to jak się nazywa? No, jak to się nazywa? Ten budynek marokański, taki typowy, co w środku jest.
Nie wiem.
Musiałam to sprawdzić i to wygląda jak taka marokańska riada. Swoją drogą bardzo marzy mi się odwiedzenie takiej. Jeszcze w Afryce nie byłam? Nie byłam. Nie, nie byłam. Ale w Maroku tak czy siak na pewno nie byłam. No to jest...
Marokańskie te.
No w sumie tak, tak.
No.
Ale no, taka sobie.
Nie, ale w nawiązaniu do Maroka.
Mhm. Tu mam piękną koszulę, która znowu według mnie sprawdzi się w każdym wieku. I ja, dla mnie, gdyby była dobra i dla ciebie, ja uważam w ogóle, że to jest super koszula, którą byś mogła przymierzyć.
Bo to jest świetny rękaw, dobry materiał, taka, no, tak krótszy, 3/4.
Fajny rękaw, nie? Ty też lubisz taki rękaw trochę, tak, krótszy, 3/4.
To taki typ żorżetki, ale nie wiem, czy to jest żorżetka. Elka to jest duża, bo to jest taka bluza pod koszuleczek do spodni.
No, ale taka... No, tak. Chcesz przymierzyć?
Wrzuć.
Super. Ja według mnie świetna jest.
Wrzuć do kosza moje ulubione paski.
Babcia mówi, że to takie w stylu dynastii.
W stylu, no,
Takie królewskie. Bardzo ładne, piękne to jest.
bardzo ładne, tak.
Piękny kolor.
Na podszewce, na podszewce.
Super materiał. No, super. Aż szkoda, że na ciebie za duże.
No.
Bo byś pewnie ładnie w tym wyglądała. O, to też jest przepiękne. To są rzeczy takie, które wydają się bardziej babcine na pierwszy rzut, ale według mnie ja tutaj widzę piękną elegancję.
Zawsze. Jakie? Babcine. Ktoś to tutaj wypominał, babcine. <laughs> Więc, ale słuchaj, dodające zawsze elegancji, bo zawsze krój taki jest,
No właśnie. Ja to bym super, jakbym miała taką ołówkową sukienkę krótką i na to bym ubrała taką marynarkę, tylko ona jest na mnie... Kurde, to jest ładne.
no stanowczo za dużo, no.
Ale to jest ładne.
3 razy XL.
A jakby z tego sukienkę zrobić? Nie, bo tu będzie widać, za szeroka jest.
Nie zrobisz. Nie, nie.
Ale to jest śliczne, zobaczcie. To jest mega.
No, świetny kolor.
W ogóle mi się bardzo podoba tutaj to cięcie, kolorystyka.
A tak, bo tak kiedyś nie szyto tylko, aby uszyć, tylko szyto pięknie.
No właśnie, to jest to.
No i te wszystkie dodatki, nie? Takie niby ząbki.
Przepiękna.
W takich swetrach chodziłyśmy w latach 80. Robiło się różnokolorowe. Robiłam swetry nawet z sześcioma kolorami, sześciokolorowe. I nie było gdzie tego trzymać, ale jakby było gdzie trzymać, to by były dzisiaj najmodniejsze. Nawet z pagonami robiłam swetry.
A ja dorwałam piękne sandałki, które super były, 39, idealne na ciebie by były.
O! Jaki to rozmiar? 39, ale mogą być wąskawe.
Ja właśnie się zastanawiam, czemu tu są dziurki, takie na dwóch parach.
Wiesz dlaczego? Bo tutaj nie ma tej chyba.
Wkładki jakieś?
Tak, bo tu powinna być wkładka na ten. Chyba że ten...
W obydwu tak jest.
Nie, nie, bo tu są śrubki do tego, tu trzeba wkładkę nakleić na pięty.
Ale jak?
No są tak, no pewnie.
Da się tak do sandałku? Nie chcesz przymierzyć?
Są takie, no.
Świetne są.
Bo nie, to tutaj to z biegiem czasu to by przy chodzeniu to by to gniotło w piętę.
No zobaczymy jeszcze drugiego, czy są zniszczone. Trochę są podniszczone w sumie, tutaj z tyłu. To nie.
Tam jest taki sam?
Mhm. Ale tutaj jest trochę zniszczone, zobaczcie.
Ja myślę, że się tutaj...
No.
Tak, bo te obcasy jak są... Tu jest obcas, który trzyma but inaczej, a tutaj jest tak cieniuteńkie to i obcas, no niby jest on lekki, ale myślę, że to jest specjalnie przyśrubowany, żeby ten obcas dobrze trzymać.
Aha.
A tutaj jest grubsza ta podeszwa, nie?
Mhm.
I on się inaczej trochę trzyma, bo bardzo ładne te butki. Te też ładne.
Chodźmy na sukienki, jestem bardzo ciekawa sukienek. Za 5 złotych. A, ważna informacja! Pamiętacie płaszcz, który ostatnio tutaj kupiłam za 2 złote w tej strefie wyprzedażowej za 2 złote? Plamy się sprały! I on jest po prostu debeściarski, więc mam taki wyczesany płaszcz za 2 złote. Już się po prostu nie mogę doczekać wiosny. Obserwujcie mnie na Instagramie, tam go Wam pokażę dokładnie, jak wygląda po mojej modyfikacji, po prostu po praniu. Ale przyznam Wam, że trochę to kosztowało, w sensie czasowo, bo dobę prawie leżał w misce z wodą z mydełkiem odplamiającym i potem go prałam 2 razy. No ale i tak warto. A, psiknęłam jeszcze jakimś cifem czy czymś. Daniel mówi, a to nie wypali. A ja mówię, jak szybko włożę do pralki, to nie wypali. <laughs> I zadziałało. Szczęście. No, kto nie ryzykuje, ten nie ma, prawda? To jest znowu sukienka, która według mnie mogłaby pasować na każdym wieku. Zobacz, babciu, co prawda to jest M-ka, więc ani nie na ciebie, ani nie na mnie, ale to jest taki super materiał, taki bawełenka chyba i
Ale fajna, fajna, no. No, dla mnie za duży dekolcik, ale rękaw idealny.
tak, ale ręka tak?
Ona by była na mnie dobra, tylko nie.
To jest M-ka niby.
Taka, no niby M-ka to by była trochę za obcisła.
Za obcisła, no.
No, obcisła. Jak będzie bezużyteczna firanka, zobacz.
Jakby to był mniejszy rozmiar, to wiesz, że ja bym coś takiego wzięła i normalnie bym na strój kąpielowy to ubrała.
O, tak, na Bali tak.
Gdzieś na jakimś Bali. Nie? Tylko to jest M-ka.
No.
No duże. To jest widać, że to takie bardzo luźne.
Duży. Ej, ale fajne, kurde, to jest, to mi się podoba mega. Tylko to jest chyba za duże, ale nie widzę żadnej metki.
Kombinezon.
To
Ten kombinezonik też ładny.
ładne, a to jest niby 34, jakieś takie duże.
Góra duża, ale dół nie.
No. Podoba mi się plisowanie, w ogóle kocham plisy.
Ja też.
I jak ja marzę o takiej spódniczce plisowanej za kolano. No tak, za kolano by było najlepiej. To ojeju, mój kolejne moje wyzwanie lumpeksowe.
Ja jestem ostatnio zakochana w niebieskich kolorach.
Boże, ale ten wzór to po prostu daj spokój, mogłaś tego nie pokazywać. <laughs> Właśnie znalazłam komplecik, piżamkę.
Nie. No.
Zobaczcie, jakie fajne. Świetne. Taka bawełenka to jest chyba...
Tak to jest tak jakby etaminka nawet.
Ojeju, to nowe słowo.
Etamina to jest tkanina bawełniana.
A nie, 100% bawełna. Po prostu.
Ale bawełniana, gatunek tkaniny w zależności od skrętu, którym jest wykonany.
Ale to tego nie napiszą chyba. <laughs> O Jezu, to już wyższa szkoła jazdy widzę tutaj.
No jestem włókiennikiem, nie?
No dobra, dobra. Wszystkim jesteś księgową, chemikiem, włókiennikiem.
No to jest świetne.
Ja po tobie taka jestem, po prostu z każdej, no właśnie.
I księgowo, i sprzątaczką, i nie wiadomo kim jeszcze.
Wszystko.
A ile talentów nie odkryto. Ostatnio byłam na pokazie mody.
<laughs> Logistyk, księgowa, coach, joginka.
Ostatnio byłam na pokazie mody.
Tak, no widziałam. Babcia była przebrana za Daisy z Gatsby'ego, z Wielkiego Gatsby'ego.
Daisy od Gatsby'ego.
Mhm.
Wielki Gatsby, tak. I to było
Zobaczcie sobie tutaj przebitkę. To babcia wyglądała świetnie.
makijażem takim?
No super, jakie oklaski w ogóle miałaś. Wow, super.
No, Danielkowi to by jak będzie mu zimno na notka.
Na World Cup.
Damarisiu, a tutaj też jeszcze jedna piżamka fajna.
O, i ta, patrz, super, a to jest też SK. Świetna.
No, ta jest bardzo fajna też.
Świetna.
No.
Wracamy jeszcze do skrętu bawełny, bo Daniela bardzo zaintrygował temat, może was też zaintryguje. Jak ty to rozróżniasz?
Bawełna, jako bawełna, zależy jaki ma skręt. Dzisiaj bawełna ma bardzo mocny skręt, jakiś, ja dzisiaj nie wiem, jak to była technologia skrętu. Kiedyś była bardzo luźna i wtedy w zależności jak była skręcana, ile było, jaka była grubość tej nitki bawełnianej, osnowy czy wątku, i wtedy robiło się tkaninę i ona miała swoją określoną nazwę. Etaminka to jest bardzo miękki materiał bawełniany. Po prostu się ją tak nazywało. Popelinka też była bawełną, ale była mocnym skrętem i ona była sztywna wtedy.
A skąd się wzięło powiedzenie nie rób popeliny? Od tego?
A tego? A to ciekawe.
Ej, co ty?
Musimy sprawdzić, wiesz?
Ej, popelinka, może się takie, no dobre.
A to jest ciekawe.
Cię Damaris bawi i uczy.
<laughs> A to jest ciekawe.
Babcia.
Wiesz co, że nawet nie pamiętam w tym momencie. No, nie, tak, tak.
Wow, ale powiem ci na przykład, że ten materiał jest prześwietny.
Ta mi się bardziej podoba jak ta.
Tak, mi też i w ogóle materiałowo jest prześwietny.
No, a może sobie weźmiesz?
Prześwietny. No za duże na mnie widzę. Co ty? To jest za duże.
No, piżamka może być większa.
No ale nie, no nie tak, że tu by mi, patrz, tu by mi tyle stało po bokach.
I kupimy sobie strój.
Ale w sumie swoją drogą fajny ten strój.
No nie brąz, ja nie bardzo.
Ty nie brąz. Ja brąz, tak.
Ja nie brąz, ja nie brąz. Zawsze lubiłam długie spódniczki.
Dorwałam świetne spodnie.
Popatrz, jaka ładna.
Jak w malinowym chruśniku u Leśmiana.
A ja urwałam takie spodnie, które nie mają rozmiaru, ale tak w talii się wydają dość wąskie i się zastanawiam, czy byłyby na mnie dobre, a mega mi się podobają. Chyba je przymierzę. Przymierzyć?
Tak.
Fajne, no. Dobra.
Sztruksowe świetne. Rzadko spotykane, dobrze skrojone sztruksowe spodnie.
Właśnie, no, to prawda.
Sztruksowe spodnie, o, ja mam takie podobne, lniane, takie bawełniane, robione na taki len. Tam są jedne takie spodnie, muszę ci pokazać.
To jest 40, a ładne spodnie. Nie byłyby na ciebie dobre? Tylko chyba za krótkie. Nie lubisz takich?
Nie.
Nie, poszerzałyby cię.
Ja mam trochę za krótkie nogi, za długi stan, więc ja muszę tą proporcję znaleźć zawsze. Przypomniał mi się mój tato, bo on miał takie sztruksowe spodnie z grubego sztruksu.
Tak?
No prawda, dziadek Jan, tak.
Będę jak dziadek? No, będę jak dziadek.
Twój pradziadek, twój dziadek, pradziadek, twój pradziadek.
Pradziadek. Pradziadek. No ale dziadek się mówi, nie?
No dziadek, no, miał piękne te spodnie były.
Pradziadek. No, dziadzia. No i dobrze, to tym bardziej niech pasują.
Bawełniane i to też jest bawełna. I to też jest bawełna. Sztruks jest też bawełną.
I jeszcze przed chwilą się dowiedziałam, że satyna jest bawełną, tylko jaka? Na połysk robiona?
Skręt. To oni tam robią wątek, zależy jaki się tam da wątek albo jaka idzie osnowa, nie?
Mhm.
I daje połysk. Pracując na tkalni robiło się podszewki, typową podszewkę. Z jednej strony była matowa, a z drugiej była z połyskiem. Więc ten wątek osnowa przykrywała, nie wiem, już nie wiem, nie pamiętam, czy wątek osnowy, czy osnowa ten, ale była błyszcząca.
Mhm.
Wątek był błyszczący, a osnowa była, o teraz przypomniało mi się. Wątek był błyszczący, a osnowa była taka nie bardzo błyszcząca, tylko taka półmatowa.
Wow. <laughs> Okej.
I wtedy to członko latało, latało i się tworzyło. Spod spodu była matowa, a na wierzchu była błyszcząca. I teraz jak znajdziemy kawałek podszewki, to ja wam jeszcze pokażę to.
Połyskiem.
I już mamy, widzisz? O, ta jest typowo, to już nie jest bawełna, to już jest typowo sztuczny poliestrowy, to będzie jeszcze się inaczej nazywało, nie? Maszy były z tej strony była świecąca, z tej była nieświecąca.
To ja kojarzę takie bawełniane.
Ta jest, no, tak, musi być inna podszewka jeszcze.
Tutaj też sztuczne.
No, ale wtedy były takie podszewki, w tamtym jednym były, no, ta jeszcze jest inna, to zależy jakie były.
To jeszcze inne jest.
Przy tamtym żakiecie były, taka była jedna, wiesz?
Mhm.
Bo to już są współczesne, także to,
Nie, nie, to jest właśnie to inne.
no, była bardziej matowa. Niewiele się to różniła, ale była bardziej matowa.
Ale ja wiem, kojarzę. No tak jak są sukienki takie robione satynowe, to właśnie na zewnątrz jest taka bardziej połyskująca, a pod spodem jest taka bardziej matowa.
Tak, tak. No, tak, o, to jest inna i tu jest, a tutaj, no.
No to jest też inne. Może znajdziemy.
Damarisiu, to też nie jest brzydkie, pasujące dla wszystkich, każdego wieku.
Tak. Tak, tak, zgadzam się. Zgadzam się i też do większości figury właściwie, bo czy ktoś jest wysoki, czy niski, czy jest szerszy w barkach, czy węższy, czy ma większy brzuszek, czy mniejszy, czy ma szersze biodra, czy węższe, to właściwie będzie pasować.
Bardzo to jest ładne. Do większości figury, tak. I zawsze kobiecy dekolt.
Tak, i zawsze kobiecy dekolt, też bez względu na rozmiar piersi, też będzie pasował i do mniejszych, i do większych.
No. Tak. No to jest bardzo ładne.
To jest bardzo ładne, możesz sobie zobaczyć.
Za 5 zł można przymierzyć.
<laughs> Zobacz, babcia, jaki płaszczyk wełniany znalazłam. 80% składu to jest wełna.
Wełna tu. Ciekawe, czy by to puściło tu.
10 nylon i 10 poliester.
Zobacz.
Myślę, że wypuściło. Szczerze mówiąc, po tamtym płaszczu on był tak naprawdę brudny, poza tymi plamami, które zobaczyłam, to jest bez rozmiaru.
Tak? Jaki to rozmiar? Podszewka tu rozdarta. To do zrobienia.
No to też nie problem, nie ma rozmiaru.
To co, od razu to ubieram.
No zobacz. To jest znowu taka rzecz, jest przezarąbisty, jakby był na ciebie dobry. Super. Za 5 zł to trzeba zaryzykować, bo to aż po prostu... Nie no, świetnie. Wiesz, co mi się jeszcze spodobało w nim? Ten rękaw z tym rozszyciem tutaj jest prześwietny.
Tak, właśnie już to widziałam. A gdzieś jakieś...
No idealne. Kolejny znalazła. <gasps> Ładnie ci.
Nie.
Ale cool.
No, jednak można babcię w lumpku ubrać.
Świetnie. Super, wow, pięknie. Idź zobaczyć się do lustra. Nie no, nie mogę, pięknie. No właśnie, kolor.
I co to znaczy krój?
Krój jest świetny.
Jak go ubierze nawet i młoda osoba, to ubiorę ja.
Tak. I dla ciebie, i dla mnie byłby super.
Tak.
Nie no, pięknie, idealnie skrojony na ramionach.
No.
Pięknie, pięknie taliowany.
I nawet
Idealna długość rękawów.
wiesz, jak się mierzy długość rękawów? Do pół palca, szczególnie męskie garnitury szczególnie, nie?
Tak, tak.
A tutaj zobacz, jak idealnie.
Tak, tak, tak. No idealnie właśnie, no.
I to 40.
Widzisz, że ja nie wiedziałam, a intuicyjnie to powiedziałam. Dla mnie, ja w ogóle większość rzeczy biorę intuicyjnie. Ja po prostu to tak czuję. I się potem sprawdza.
No, nas kiedyś tego uczono, dlatego...
Że teoria, teoria, no właśnie. No widzisz, nie no tak, oczywiście, że tego się można uczyć.
No to, no nie, no ten chyba płaszcz trzeba wziąć.
Jeden i drugi.
No nie.
Babciu, za te dwa płaszcze masz 10 zł, no to proszę cię.
10 zł, ale butelek tyle nie sprzedałem, za co kupię?
Jaki butelek? <laughs> Co ty mówisz?
<laughs> Jak to jaki? Ja kiedyś sprzedałam butelki i kupiłam pół kilograma cukierków miętowych, jak miałam może 9-10 lat, to do dzisiaj nie jem miętowych cukierków.
<laughs> Ale czemu nie jesz?
Bo się tak wtedy najadłam. A to
To ja tak jak Kinder Choco Bombs też nie jem. Jadłam jak w wieku 16 lat się tak najadłam. U babci swoją drogą to było, że do tej pory nie wzięłam do buzi.
za naszych czasów to było jeszcze co innego. Musiałyśmy sprzedać butelki półlitrowe, zawieźć do skupu, pół litra i 18 zł.
A my też puszki kiedyś zbieraliśmy i skupowaliśmy.
18 zł kosztował kilogram cukierków miętowych, ale to były taka to była mięta w środku nadziewana, że naprawdę do dzisiaj nie jem.
No i smacznego.
Oszczędzam.
<laughs> Piękny i tobie jest super.
Piękny, taki ręka. Po prostu za mała bluzka, bo to 40.
Mi w ogóle kompletnie nie pasuje.
Jakby była 42 i długość, zobacz.
No, za mała bluzka. Idealne. Super.
Naprawdę byłaby super. Przykro mi.
Przymierzaj dalej, nie ma co przykrować. A ja, ten t-shirt jest dla mnie za duży i w ogóle nie fajnie wygląda, chociaż ja bym go jakoś tutaj, wiecie, tak o, albo właśnie zrobić taki duży. Czekajcie chwilę, ja się muszę tutaj zorganizować. Tylko tutaj zakryję ten napis celebrate i tak dalej, ale to w sumie nieważne, bo jest najważniejszy tutaj Ten nagłówek mi się najbardziej podoba. O, cool! Super, chodź tutaj do światła. To jest, no patrzcie, to no klasa sama w sobie, no to jest coś cudownego. Ja jestem w niebo wzięta, to jest coś fantastycznego. I już po prostu wyglądasz jak milion dolarów za 5 złotych.
No wiesz co? No ten i ten kolor.
No kolor jest genialny, krój jest genialny. W ogóle ja nie wiedziałam cię w takich rękawkach chyba jeszcze w sumie tak.
No.
Masz takie jakieś?
Nie, jest bardzo dobrze skrojony. Ja albo taki, wiesz, albo musi być taki jak kimonko, bo reglany to nie dla mnie.
Prześwietnie.
Ja mam duże ramiona, więc jak reglan leci, to jeszcze mam je większe. Chyba że jest dobry krój.
To jest perfekcyjne. To jest delikatnie przybrudzone, ale to nawet tak schodzi.
Umyjemy.
Myjemy. A u mnie...
No, to mi się podoba.
Nie, u mnie nadal nie. Coś tu nie gra. Albo za szeroki jest chyba, za szeroki dekolt? W sensie tak kształt. Kształt, to nie jest kołnierz. <laughs> To jest dekolt. <laughs> Więc nie, ale ogólnie całkiem przyzwoita jest ta bluzeczka i jeszcze tylko mi spodnie tak naprawdę zostały.
Damarisiu, no i ona ma...
O, dziura, zobaczcie. No właśnie to jest to.
Powieś tam.
Ja jestem gotowa, ty jesteś gotowa? Jesteś gotowa. <laughs> No ciekawie, ale nie, to w ogóle na pewno nie to świecące cekingi.
No, jako ogólnie kolor i nawet krój, co ja...
Tak, nawet krój.
No, to...
No nie ma takiego szału jak było, ale nie jest źle.
Nie, ale kolor tak.
Tak, no. A u mnie coś jest nie tak, zobacz, z tym rozporkiem.
To tutaj...
Czemu on taki jest?
Czemu on taki jest? Zaraz zobaczymy, dlaczego on taki jest, bo tutaj, o, tak powinno być. O, on jest tak wszyty.
Ale tam nie ma żadnej...
Nie, nie, nie. Tu jest wszyty na równo, a tu powinno być głębiej wszyte, bo jest po prostu, tu to jest płyciuteńkie.
Nie?
No, i dlatego jakby to było tak, to było po prostu inaczej, ale będzie, jak wtedy, żeby go wszyć, to by musiał być tak, o.
To tak nieładnie wygląda. Nie, to już trochę za ciasno.
O, tak, tak by musiał być. I on wtedy by zachodził, rozumiesz, nie? O, widzisz go?
No ale tak, widzę, ale wtedy jest...
A z tyłu, jak on ma tutaj bardzo ładny, to... No niestety tego nie popuścimy.
Nie, nie. Ale fajny, mega potencjał mają te spodnie.
Bardzo świetne jest to.
Super jest ten krój, nie?
Tak, bardzo. I kieszeń, i długość idealna.
Kieszenie tak, super są. Ja jestem... Wow, nie no, niesamowite.
To ja ubieram drugą.
Dzisiaj cię obkupimy, a co, ja wyjdę z pustymi rękami?
No biedna. Pożyczę ci.
<laughs> Dzięki.
Następna bluzka. Nie na mnie. A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
A dlatego, że ja tu mam lustro. Ona tu się tak układa, jakby był...
Aha, okej.
I ona wtedy leży dobrze. A tak to o, popatrz, co się robi.
Okej, racja. Ale ogólnie poza tym to rewelacja.
Bardzo dobrze, no.
Chociaż ja bym nawet... Przesadzasz chyba trochę.
Nie, to nie, bo jak się ruszę, to ja już nie, ja będę już...
<laughs> No tak. No ale to nie wygląda źle tutaj.
O, zobacz. Ale po co ma źle nie wyglądać, jak może wyglądać, nie wyglądać wcale.
Nie tak, niedobrze. Ja wiem.
Ja wiem, ale tak naprawdę ci jest ładnie.
No po co mi tam? No, kolor świetny, tutaj jest wszystko, no tylko po prostu by trzeba mieć, o.
No, silikony i jedziesz.
I wtedy on tutaj będzie, obciągnie się. Silikony? Dobrze. A jest przymierzalnia silikonu? Lumpeksy są silikonowe, czy nie ma?
Nawet jakby były, to nie chcemy. Wszystko przymierzyłaś? Nie, jeszcze jedna.
I jeszcze jedną. Chyba trochę za krótkie do spodni. Do krótkich spodni.
No ładnie w sumie, no.
Nie, to nie jest brzydkie, to jest bardzo ładne.
Tak, tak jak powiedziałaś, do jakichś Włoch, Hiszpanii, tak?
Tak, i muszą być po prostu jakieś inne spodnie jasne, bo takie jakieś, o, takie, albo znowuż, nie, niekoniecznie ten rozmiar.
Nie, no jasne, że tak. Co? Aha, że.
I wtedy jest bardziej prosta, widzisz?
No ale to też niedobrze w sumie. Tak jest ładnie, ładnie ci się układa.
Ale tak to jest, no tak, to jest piękne.
Jakie też ramionczko masz. Ładne masz ramiona.
I jeszcze.
Zawsze będziesz miała ładne, piękne ramiona.
I jedziemy. Danielku, gdzie jedziemy? Do Hiszpanii czy do Włoch?
Nie, no nie, nie, no biust jest tutaj odpowiedni. Nie mów, że nie jest za mały.
Teraz tak.
Bez przesady.
Danielku, gdzie my pojedziemy w tej bluzce?
Do Rumunii.
Powiem. Do Rumunii?
Ale ładnie ci jest. A pokaż się tyłem.
Możemy. Nie byłam jeszcze w Rumunii.
Ja bym wzięła, super wyglądasz.
To jest taka typowa letnia, taka śmieszna, ładna bluzka. Nie?
Bardzo mi się podoba.
Mi się też podoba.
Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba, czy babcia powinna ją wziąć. Według mnie tak.
Tak, Danielku, a tobie jak się podoba?
No fajne.
No tylko bardzo,
Takie do Chorwacji fajne.
Do Chorwacji, super.
bardzo luźna, no. Nie, nie.
Jest super, wiesz.
Dobrze. Córciu, to ile ja tego? A ty nic? Ani jednej?
Nie, nie, ty dzisiaj po prostu wybiłaś rekord.
Czyli te ciuchy nie są, <laughs> tak, nie są dla każdego wieku, te twoje, a moje dla każdego wieku.
O tak. No widzisz? Nigdy nie miałam takiej sytuacji, chyba nigdy, przynajmniej sobie nie przypominam, żebym czegoś w lumpeksie nie kupiła. No ale tutaj babcia nadrobiła ewidentnie, bo co, mamy dwa płaszcze i co?
I dwie bluzki.
I dwie bluzki, czyli cztery rzeczy.
20 zł.
Całe dwie dychy. No, totalne szaleństwo.
Totalne.
Jednak nie decydujemy się na ten płaszcz, znaczy się babcia się nie decyduje. Ja bym się podjęła czyszczenia, dla mnie to byłby challenge, ale rozumiem, że może się nie chcieć jak najbardziej, więc nie chcieć w sensie, no masz dużo płaszczy, więc to by było takie trochę na siłę.
No bardzo mi się podoba i ten same.
No na pewno wymagałby moczenia i na pewno wymagał, tak podobnie jak w tamtej sytuacji z tamtym moim za 2 złote, że z dwa prania by musiał przejść.
Jeden musi... No dobra, bo mam, jeden musiałabym z domu wydać, bo nie mam gdzie powiedzieć.
No to jak nie masz gdzie powiesić, no to tym bardziej nie ma co na siłę. Mamy płaszcz i dwie bluzki i tak jest zarąbiście. Trzy rzeczy i równe 15 zł. I każda z nich właściwie to jest taka rzecz międzypokoleniowa, że się tak wyrażę. Czyli, że i ty, i ja, tylko mieć odpowiedni rozmiar dla siebie, mogłaby ją na siebie ubrać.
Tak. Tak jest. I w takie ciuszki należy się ubierać.
Super. Super, ja jestem bardzo zadowolona, a ty?
Bardzo jestem zadowolona i dziękuję bardzo.
<laughs> Ja również, jeżeli kolejny odcinek z babcią Wam się podobał, dawajcie koniecznie znać.
I
Będziemy oczywiście w dalszym ciągu babcię zapraszać. Mamy mnóstwo świetnych pomysłów na kolejne filmy, więc w najbliższym czasie na pewno się sporo tego pojawi, więc subskrybujcie kanał, jeżeli tego nie robicie, subskrybujcie Dobre Wibracje, całujcie tych, których kochacie. A zapraszam też na moje Vinted, jeżeli jeszcze Was tam nie ma, bo cały czas dodaję na bieżąco nowe rzeczy. I na czym ja skończyłam? Całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, i podążajcie za życiem, którego pragniecie.
I dożdajcie.
Do następnego.